Cześć wam, teletubisie. Cześć wam, teletubisie. Co wy robicie? I u, szykujemy jedzenie. I u, Nunu, teletubisie szykują jedzenie. Mam pomysł, mam pomysł, chodźcie za mną. He? Co on znów kombinuje? Chodźmy lepiej za nim, bo może coś wymyśli dziwnego. No gdzie oni są? I u, Nunu, co ty wymyśliłeś znów? I u, Nunu, co ty wymyśliłeś? Hmm, musimy ich obudzić. Obudzić Dipsy i Lala? Przecież oni smacznie sobie śpią. O, o, kto tu tak hałasuje? Kto tu tak hałasuje? O, o, Nunu, czemu ty znów hałasujesz? Nunu ma pomysł. Chodźcie, pójdziemy na basen. Chodźcie za mną, chodźcie za mną. Hmm? Na basen? Hmm, mi się nie chce, Nunu, poczekaj. Nunu, Nunu, poczekaj, no, poczekaj. Gdzie oni są? No gdzie oni są? No chodźcie, teletubisie. I u, Nunu, to wiesz co? To ja od razu może wskoczę na ślizgawkę. <clears throat> I u, i u, wow, co, co, co tutaj jest w tym? Co, co tutaj jest w tym, w tym basenie? Co tutaj jest? I o, to może ja od razu zjadę na ślizgawce. Poczekaj, Dipsy, ja od razu zjadę na ślizgawce. Poczekaj! O, o, o nie, uciekać, uciekaj, Dipsy, uciekaj. Co to jest? To jest taki dziwny krokodylek. Hmm, krokodylku, co ty tutaj robisz? Krokodylek głodny, krokodylek zje zaraz coś. No, nie po to wymyśliłem basen, żeby teraz się nie kąpać. Krokodylku! Krokodylku, wyjdź z tego basenu. To jest nasz basen. No, ja tu byłem pierwszy. Co tu zrobić? Co tu wymyśleć? Nunu, ja mam pomysł. Nunu, po prostu wciągnij go tym odkurzaczem twoim. Hmm, dobry pomysł, dobry pomysł. Krokodylku, wchodzę do ciebie, ale jak wejdziesz, to ja ciebie am-am zrobię. Dobrze. Nie ma krokodylka. Zjadłem. Chodźcie, teletubisie. A, fu, wow. Dipsy teraz idzie, uuu, i Lala, uuu, o.